We have a developing story you may have heard where the civilian Learjet was being eyeballed by F sixteen uh, fighter jets from the United States Air Force.
Być może już słyszeliście, co się dzieje. Informacja o Learjecie, który zszedł setki kilometrów z kursu, zainteresowała cały kraj.
Turn that up.
Zrobisz głośniej?
The Air Force is simply saying that they are providing some assistance to the uh, civilian authorities as they attempt to find out what's going
Śledczy N T S B słuchają wiadomości w mediach.
We began assembling our launch
on.
Zaczęliśmy kompletować ekipę i śledzić sytuację w telewizji, tak jak wielu Amerykanów.
team and uh, monitoring the situation on television like a lot of folks uh, in the United States.
It did take a full load of uh, fuel on when it, uh,
So it became a kind of a weird situation for us.
Sytuacja była nietypowa.
these jets do have quite a range.
Nadchodzi dobra wiadomość. Learjet opuścił obszar powietrzny Memphis.
At least it didn't hit the city.
Przynajmniej nie spadł na miasto. Jednak to nie koniec kłopotów. Kontrolerzy wciąż nie wiedzą, dlaczego samolot nie odpowiada. Na jego trasie leżą kolejne miasta. Jeśli wkrótce nie zmieni kursu, piloci myśliwców mogą być zmuszeni podjąć drastyczne kroki.
If the decision came out today to take the airplane out instead of allowing it to go towards a metropolitan area, that decision would have to come from the White House.
Decyzja o zestrzeleniu maszyny, by uniemożliwić jej lot nad obszarami metropolitarnymi, musiałaby zapaść w Białym Domu.
The F A A began tracking the aircraft in distress.
Agencja F A A zaczęła śledzić trasę samolotu.
Uh, the president uh, was made aware of the situation this morning in a meeting with his economic advisors.
Prezydent został poinformowany o całej sytuacji dziś rano.
Okay, I think I got something.
Chyba już wiem. Jim Tidball obliczył mniej więcej, gdzie maszynie skończy się paliwo.
A T C kept giving the team real-time data as to where the airplane was, the heading that it was flying, et cetera.
Kontrola ruchu lotniczego na bieżąco podawała dane o położeniu i kursie samolotu, więc uwzględniając zużycie paliwa na tej wysokości, mogliśmy oszacować, jak daleko on doleci.
So we always knew where the airplane was, and calculating the fuel burn at those altitudes, we could figure how far it was gonna go.
My best guess is South Dakota.
Dakota Południowa, być może Północna.
Possibly North Dakota.
Dokładniej nie dam rady.
Can't say more than that.
Let's hope he's right.
Oby miał rację. Może w nic nie uderzy.
Hit anything.
That's the scary part of the whole equation here is, is it gonna hit a house?
To był najważniejszy element równania. Czy uderzy w dom, spadnie na miasto?
Is it gonna go down in a town? Big Midwest, anything is possible.
Wprawdzie to środkowy zachód, ale wszystko jest możliwe.
Tymczasem piloci F szesnaście odnaleźli zbłąkany samolot. Zaczekaj, nie widzę dobrze. Po przechwyceniu musieliśmy ustalić, co się z nim dzieje.
Once we made the intercept, uh, our job is to find out what's going on with the airplane. We'll visually look at the airplane.
Na początek, po prostu mu się przyglądając. Brak uszkodzeń.
There was no panel missing.
Poszycie było nieuszkodzone, nie wyciekało paliwo ani inne płyny.
There was no gas leaking, for instance. There was no any other fluids leaking.
Nie widać było żadnych uszkodzeń zewnętrznych.
There was no obvious exterior damage.
Piloci myśliwców chcą w jakiś sposób skontaktować się z załogą, więc decydują się na ryzykowny manewr. Spróbuję ich obudzić.
Maybe, you know, by flying through jet wash or their, their turbulence that's caused by the lead fighter in this case, it would get some reaction out of them.
Jeśli przelecą przez turbulencje wywołane przez myśliwiec, być może w jakiś sposób zareagują.
You're hoping you get some movement.
Czekaliśmy na ruch sterami. Niestety Lear nie reaguje.
Can he see anything in the cockpit?
Widzi wnętrze kokpitu? Zaczekaj, przyjrzę się z bliska. Pułkownik Olson się nie poddaje. Choć F szesnaście zaprojektowano do lotów z większą prędkością, postanawia zbliżyć się do Learjeta.
Flying F sixteen at low airspeed can be difficult, especially at high altitudes.
Powolny lot F szesnaście nie jest łatwy, zwłaszcza na dużych wysokościach.
It was very strange sitting next to it and wondering what's going on inside the aircraft.
Dziwnie było znajdować się tuż obok i zastanawiać się, co się dzieje na pokładzie. Oględziny szyb samolotu dostarczają ważnej wskazówki. Brak ruchu, szyba oszroniona.
When the report came back that the windshield seemed to be iced over on the inside, the cabin windows were all dark.
Gdy dowiedzieliśmy się, że wiatrochron jest oszroniony od środka, a w kabinie jest ciemno, zaniepokoiliśmy się.
Th- that gave us pause for concern.
If people are conscious, they'd be trying to scrape away that condensation so they could see.
Gdyby piloci byli przytomni, próbowaliby zdrapać szron, by poprawić widoczność.
So if you see no attempt to get rid of that condensation, your mind goes, what's the condition of the crew and the passengers that are on board of the aircraft?
Skoro nikt tego nie zrobił, automatycznie nasuwało się pytanie o stan załogi i pasażerów. Wniosek może być tylko jeden.
The frosted over windscreen and a darkened cockpit and cabin uh, indicated that uh, the crew was probably no longer with us.
Oszroniony wiatrochron i brak oświetlenia kokpitu oraz kabiny mówiły nam, że ludzie na pokładzie nie żyją. Learjet stał się samolotem widmem.
Can we narrow down the crash site anymore?
Czy możemy dokładniej ustalić, gdzie spadnie? Dla pasażerów i załogi nie ma już ratunku. Pozostało jedynie ustalić, gdzie maszyna zderzy się z ziemią.
As N T S B investigators, we were very interested in where the aircraft would crash, obviously, because we had to get there as soon as we could.
Jako śledczy N T S B potrzebowaliśmy tej informacji, by jak najszybciej dotrzeć na miejsce. Niestety ekipa musi poczekać.
To hear the news of Payne likely being on that plane uh, was, was very shocking.
Gdy dowiedziałem się, że tą maszyną najprawdopodobniej leciał Payne, byłem zszokowany.
It didn't seem real.
Dopiero co wygrał U S Open, wyściskał Phila Mickelsona i uniósł w górę puchar.
Just winning the U S Open and, and grabbing Phil Mickelson's face, hoisting the trophy up.
Po czterech godzinach lotu Learjet zbliża się do Aberdeen w Dakocie Południowej.
Got it.
Rozumiem.
It could go down anytime.
Może runąć w każdej chwili. Według obliczeń samolot zużył już prawie całe paliwo. Dziesięć po dwunastej zaczyna spadać.
One of the engines just flamed out, started turning.
Zgasł jeden z silników, maszyna zaczęła skręcać.
I said something like, look out, aircraft is turning.
Nie wiadomo było, w którą stronę poleci, ale zeszła z linii prostej.
We don't know where this aircraft is gonna go, but it's starting to move.
Learjet z Payne'em Stewartem i pięcioma innymi osobami na pokładzie spada z ogromnej wysokości. Idziemy w dół.
Where's it gonna hit?
Gdzie uderzy? F szesnaście rusza śladem samolotu, lecz ten znika w chmurach. Po chwili jest tak nisko, że radar go nie widzi. Widzę miejsce katastrofy.
We all felt like we were just kicked in the guts.
Wszyscy czuliśmy się tak, jakby ktoś nas kopnął w brzuch.
Uh, couldn't do anything.
Okropny dzień.
It's, it's a pretty bad day.
Learjet Payne'a Stewarta rozbił się na polu w Dakocie Południowej. Nikt nie przeżył.
You have human beings on that aircraft.
Lecieli nim ludzie, którzy mieli rodziny, wiedli normalne życie.
They have a life, they have a family, they have a connection, they have a story, and you're part of the end of their story, unfortunately.
Bycie świadkiem takiego wydarzenia napawało ogromnym smutkiem.
So when you look back on it, it's a very, very sad deal.
It's over.
Koniec.
I think there was a sense of relief that the airplane actually did go down in a, a rural area, that it did not impact a major metropolitan area.
Pocieszaliśmy się tym, że spadł na terenach wiejskich, a nie na gęsto zaludnionym obszarze.
This is where the plane went down.
Tutaj, pokonawszy prawie dwa i pół tysiąca kilometrów, samolot zakończył swój czterogodzinny lot przez pół kraju.
fifteen hundred miles, four hour flight, halfway across the nation. On board, golfer Payne Stewart, two-time U S Open champion.
Na pokładzie był Payne Stewart, dwukrotny triumfator U S Open.
The guys get to know each other really well.
Golfiści, ich rodziny i przedstawiciele mediów tworzą paczkę dobrych znajomych.
It is a tight-knit community with the media, with the players, with the families. Uh, and for, for someone from that family to be taken away in such tragic fashion was really sad.
Utrata kogoś z tej społeczności w tak tragicznych okolicznościach była bardzo smutnym wydarzeniem.